Po blisko 5 latach pobytu wśród nas chcemy Cię dzisiaj pożegnać, ale też podziękować za Twoją posługę. Posługę katechety, później już diakona, gdy otrzymałeś święcenia diakońskie i wreszcie od 24 stycznia 2009 roku jako kapłana przeżywaliśmy Twoją prymicję, cieszyliśmy się razem z Tobą. Mamy nadzieję, że naszą parafię będziesz wspominał najcieplej, choćby z tego względu, że tu się wiele zaczęło. Może nie wszystko, jak to kiedyś mówił Jan Paweł II, ale wiele. Tu się zaczęło Twoje kapłaństwo. Wypada nam życzyć Ci, księże Rafale, dużo radości, satysfakcji, aby to, co tutaj przeżywałeś z nami przez te lata, było jakąś pomocą dla Ciebie tam, gdzie teraz pójdziesz. Bo wiemy, tak jest w życiu kapłana. Przychodzi czas, że trzeba pójść dalej. Trzeba spróbować innej pracy, innej w sensie w innym środowisku. Często inny to już przekrój nieraz jest parafii, więc nastąpił ten moment, że odchodzisz od nas. Życzymy dużo radości, satysfakcji z dalszego pełnienia posługi, do której Cię wezwał Jezus Chrystus, najwyższy kapłan. Oczywiście wrota naszej parafii przed Tobą nie są zatrzaśnięte, zawsze się będziemy cieszyć, kiedy będziesz mógł przybyć, odwiedzić, będzie to dla nas wielką radością. Jeszcze raz serdecznie.
Dobry pasterz, ukształtowany według serca Boga, jest największym skarbem, jaki Bóg może przydzielić parafii. Jest to najcenniejszy dar Bożego Miłosierdzia. Drogi księże Rafale, w tym szczególnym dniu, w imieniu chóru Cantores Honorati, dziękujemy Bogu za dar, jakim obdarzył naszą parafię, stawiając na drodze duchowej osobę księdza Rafała. Dziękujemy za to, że ksiądz był z nami i dla nas. Dziękujemy za wytrwałość i zaangażowanie w pracę na rzecz naszej parafii. Życzymy, aby ksiądz na swojej drodze spotkał ludzi dobrych i życzliwych, którzy ofiarują pomoc i wsparcie. Za wszelkie dobro, które nam ksiądz podarował, niech nasz Pan wynagrodzi tysiąckroć i niech błogosławi w dalszym kapłańskim życiu. Szczęść Boże.
Drogi księże Rafale, w imieniu wspólnoty ministrantów i lektorów dziękujemy za życzliwość względem nas, za dobre słowo, dziękujemy za posługę kapłańską w naszej parafii, a w szczególności za głoszenie Słowa Bożego i sprawowanie sakramentów. Francuski duchowny katolicki Bossuet powiedział taką sentencję: Bóg redaguje dziennik naszego życia. Boska dłoń spisuje naszą historię. Zatroszczmy się o to, aby była ona piękna. Życzymy księdzu wiele łask Bożych i sił do pracy, aby kolejny rozdział życia, który zredaguje Bóg, posyłając księdza na nową placówkę, był piękny i owocny. Szczęść Boże.
Drogi księże Rafale, witaliśmy Cię w kościele naszym 5 lat temu, jakby to było wczoraj. 3,5 roku temu przeżywaliśmy wraz z Tobą mszę świętą prymicyjną, a już przyszło nam się żegnać. Lecz zanim odejdziesz od nas, aby służyć tym, których Pan Bóg postawił na Twojej drodze, chcemy Ci podziękować za posługę duszpasterską, za wygłaszane kazania z mocą, które trafiały wprost do naszych serc, za odprawiane msze święte i udzielane rozgrzeszenia podczas spowiedzi we wspólnocie neokatechumenalnej. Dziękujemy za modlitwy zanoszone za nas do Boga. Z sentymentem będziemy wspominać prowadzone przez księdza duchowe pielgrzymki w miesiącu sierpniu z gitarą i zaskakującymi pomysłami w przybliżaniu nam Chrystusa i Jego Matki. Dziękujemy za serdeczność, bezpośredniość w kontaktach z wiernymi, za młodzieńczy entuzjazm, którym ksiądz zarażał nawet podeszłym wiekiem, ale nie duchem. Choć księdza już nie będzie wśród nas, Margaretki nie zapominają i nie zapomną o codziennej modlitwie. Na dalszą drogę posługi kapłańskiej życzymy wytrwałości, pokoju ducha, który daje sam Pan Bóg w Trójcy Jedyny. Maryja, Królowa Kapłanów, niech obejmuje Cię swoją miłością, a na co dzień niech otacza Cię ludzka życzliwość. Szczęść Boże.
Czcigodny księże Rafale, lat kilka byłeś tu z nami, dlatego kiedy odchodzisz, parafianie z Cicibora żegnają Ciebie ze łzami. Za Twe poświęcenie, za trud nam włożony, czym Ci się odwdzięczymy, pasterzu ceniony?
Ku Twojej pamięci przyrzekamy Tobie, co nam Twe usta mówiły, upamiętnić sobie. Gdy będziesz w innej parafii i między ludźmi innymi, niech dobrze Ci będzie z nimi. Serdecznie Ci tego życzymy.
Drogi księże Rafale, w imieniu wszystkich rodzin Domowego Kościoła oraz Oazy Młodzieżowej chcemy gorąco podziękować za czas wspólnych Eucharystii, na których Słowo Boże głoszone przez Ciebie zapadło głęboko w naszych sercach. Dziękujemy Ci za posługę kapłańską w konfesjonale, gdzie jak dobry ojciec umacniałeś nas i z miłością napełniałeś nas pokojem. Niech dobry Bóg obdarzy Cię potrzebnymi łaskami, a Matka Boża otoczy Cię macierzyńską opieką. Szczęść Boże.
Drogi księże Rafale, stajemy dzisiaj przed Tobą, aby w imieniu Legionu Maryi z głębi serca podziękować za to, że byłeś z nami, za współpracę, za wszelką dobroć, za błogosławieństwa, za życzliwość i otwarte serca. Niechaj pamięć o nas w sercu Twym zostanie. Życzymy Ci, księże Rafale, aby posługa na nowej placówce owocowała satysfakcją, życzliwością i zrozumieniem ludzkim. Aby Twoje życie nadal było cudownym darem Bożym dla całego Kościoła. Niech wspiera Cię Maryja, Matka wszystkich kapłanów. Niech Twoja praca przynosi obfite owoce. Jednocz ludzi w jedną Chrystusową owczarnię. Życzymy Ci również pogody ducha, wiele radości każdego dnia, aby uśmiech często gościł na twarzy. Do życzeń dołączamy naszą modlitwę.
Świat byłby taki ubogi, gdybyśmy się nie spotkali, bo nasza miłość ubogaca świat. Ty kochasz mnie, a ciebie ja. Świat byłby taki ubogi, gdybyśmy się nie spotkali, bo nasza miłość ubogaca świat. Ty kochasz mnie, a ciebie ja, a ciebie ja.
Moi kochani, bardzo serdecznie chciałem podziękować za 5 pięknych lat. Serdecznie dziękuję księdzu proboszczowi, kanonikowi Januszowi za to, że tutaj przyjął mnie do parafii, kiedy jeszcze byłem klerykiem, że pozwolił mi tutaj odbyć moją praktykę duszpasterską, że mogłem tutaj się przygotować do święceń diakonatu i do święceń kapłańskich. Bardzo dziękuję księdzu kanonikowi za to, że w jakiś sposób kształtował to moje kapłaństwo. Się śmieliśmy ostatnio, że 5 lat to jest 1/6 mojego życia, czyli kawał czasu. Bardzo serdecznie, księże proboszczu, za wszystko dziękuję. Dziękuję moim kolegom wikariuszom, tym, którzy pracowali, tym, którzy są teraz, za braterstwo wspólnoty, za to, że mogliśmy razem pracować, ale także rozmawiać, spędzać czas, wzajemnie się umacniać w tym wszystkim. Także bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję wszystkim, którzy tutaj pracują, posługują na parafii, panu Janowi, panu Hubertowi, pani Ani, wszystkim, którzy wspierali mnie w mojej posłudze. Bardzo serdecznie dziękuję dyrekcji, gronu pedagogicznemu Zespołu Szkół Zawodowych nr 1, gdzie pracuję jeszcze przez kilka dni, za to, że jest moja pierwsza szkoła, za to, że tam też mogłem uczyć się katechezy. Dziękuję wszystkim wspólnotom, z którymi tu miałem przyjemność się zetknąć. Chyba taka najbliższa mi, nie chcę nikogo pominąć, ale to najbliższa mi to właśnie KSM, czyli ta cała młodzież, którą tutaj <laughs> przed chwilą widzieliście. Więcej powiem jeszcze dzisiaj, ale dziękuję wam za wszystko. No to zanim się popłaczę, dziękuję.
Dziękuję.